No siema. Dzisiaj nagramy sobie challenge na Minecraft Bedwars. Co dwa fragi mamy upgrade miecza, co jednego fraga mamy upgrade zbroi. Zapraszam do oglądania.
Dobra, gramy.
Witam na ręce. Nie, nie, nie nagrywam. Ci bana zaraz kozłu za takie brzydkie słowa. Dobra, budujemy się tutaj do...
Czemu?
Ej, kupiłem miecz kamienny już. Ty,
Ej, weź kup TNT.
Why you bully me?
TNT? Po co ci TNT?
No bo oni już endstone mają. Albo kilo.
Nie no, kilof kupię po prostu. O, pyk.
Oni nas nie widzą, chodź na drzewo.
Na drzewo?
Na drzewo.
O kurde, spadłem prawie. Ty, oni na serio są ślepi jacyś. Dobra, to im spuszczę TNT.
No dopiero teraz zauważyli.
No, gratulacje. Musimy zabić jednego fraga.
No mówiłem ci, żeś...
Dobra, mamy upgrade. Nie, jeszcze nie. Teraz mamy. Pomóż mi, chodź. Dobra, mam upgrade.
Aha, jak mnie zabił?
Mogę zupgrade'ować już mieczyk, widzowie. Pyk.
Ja jeszcze nie.
I mogę sobie zupgrade'ować zbroję, ale kupię sobie od razu żelazną chyba, bo się bardziej opłaca. 12 zł.
Ej, a rozwaliliśmy tych czerwonych? Tak.
No. <laughs> Przed chwilą.
Dobra, to wiesz co, ja się z drugiej strony na diaksy buduję.
Dobra, git.
Ej, chodź do zielonych.
Poczekaj, bo kupuję sobie właśnie secika. O, pyk, pyk.
Oh, that's hot. That's hot.
Pyk. Mamy secika.
A jeśli chodzi o enchanty, to to samo, czy nie? Czy enchanty nie?
Nie no, enchanty nie.
Bo ja 6 diaksów teraz będę mieć. Czyli pójdzie sharpness od razu i ten.
Nie no, enchanty raczej nie. Ej, dobra, bo już jest diamenty 2, to może zmienić na endstone'a. Obudowę beda, nie? Tam ziomeczki istnieją, dobra.
On cię nie słyszy, on cię wyciszył. Nie.
Klawisze mi się mylą. Gość jest w szoku, nie wie co robić. Siema mordo. Ja też zawaliłem trochę. Oczywiście nie <laughs> Jeszcze jeden frag i mogę sobie kupić żelazny mieczyk. O kurde.
A idzie ktoś do nas, czy nie?
No jakiś... Ja do nich.
No ja robię endstone'a już na bazie.
Leci do nas jeden.
Akurat teraz?
Tak.
Gdzie?
No już nie leci.
Jesteś pewien? Dobra.
Dobra, mogę upgrade'a zrobić, miecza. Zabiłem dwóch. Dobra, fireballa kupuję. Starczy mi chyba tego.
No, mamy ten, mamy już 3 warstwy tego na łóżku.
Ej, bo jesteśmy 1 na 1 z nimi.
O, bez kitu, z różowymi. A różowi nie mają poty przypadkiem?
Obkupię się w fireballach. Co mówisz? Dobra, dawaj kill off. Mamy kill off diamentowy. To sobie kupimy jeszcze i...
Dobra. Gdzie oni są? Widzę, że tryhardowali, widzę.
Ja nie wiem, ja się buduję na środek od nas. Ja się buduję od nas na środek teraz.
Wszędzie ich wełna jest. Mam 4 te diamenty. Co mogę? Protek.
Ja zbieram emeraldy u nas teraz. Wiesz? W sensie no, na środku.
Możemy tego robić. Szkołę budować jak coś.
Ale wiesz, ten, musimy zrobić kile i ten, i jeszcze obsydian będziemy mieli, bo ja mam 8 emeraldów.
Nie no, obsydianu nie trzeba.
Nie trzeba?
No.
To już nieważne, wiesz?
Sekunda. Daj mi sekundy dwie. Też mi się postara zniszczyć beda.
On jest u nas, kurde, ja się boję z emeraldami tam wbijać teraz.
Wiedziałem, że on ma fireballa.
A on sam spadł z siebie. Dobra, ja mam 9 emeraldów, to ten, zbroję zaraz kupimy, co?
Czekaj. Nie! No buduj to. Nie! Nie miałem pod czwórką bloków i spadłem. Ajajaj. Failik, failik.
To są tylko dwa generatory emeraldów w ogóle.
No i git, dobra.
Ej, bo wiesz co, może trzymajmy się razem teraz, co?
No nie wiem, <laughs> on stary hardował, ale nie lubię tego robić. Dobra, tym razem nie kupuję miecza. Nie zrobię tego faila. Tam są pomarańczowi. Niby do nich się można dobudować. Się będą do nas budować? Tak. Zobaczy mnie. Dobra. Weź tam, pilnuj. Dobra.
Aha.
Super.
Nara, czekaj, ja to profesjonalnie zrobię może, co?
Oj, profesjonalnie. Zaraz zobaczymy.
Ja tak co jakiś czas tylko.
O. Dobra. Robimy tak.
A tutaj co?
Tam pust. Dobuduj się tam. Będziemy mieli free itemki.
Tylko właśnie nie wiem, chyba mi się wydaje, że ten, że raczej nie będziemy mieć, skoro nie ma tego teamu, co nie?
Dawaj, dobudujemy się tam.
Co?
Kurde, tylko... Do czerwonych można iść. Tylko fireball. Weź, wróciłbyś na bazę?
Ja właśnie wracam się, o Boże, chłopie, ile żelaza tu jest.
Daj mi na fireballa. 40.
Kurde, diaksy ci zarzuciłem przez przypadek, dobra.
Bo ja zniszczę beda ty. Tamtym gagatką. To tak, fireball. Reszta tu.
O chłopie, ale my mamy żelaza, co nie, masakra.
Tak, żeby mnie nie widział. Dobra, teraz.
Ja masz prota już pierwszego.
Zrobimy tak, tak, tak. No, buduj.
Mnie też dotyczy ten challenge z mieczem to wszystko?
No nie, widział mnie chyba. Nie, proszę, nie widź.
A co ty, fireballem?
Kurde, chyba mnie widział.
Tak, buduje się do ciebie tam jeden.
No kurde, obudował to. A ja się tak nie bawię. Ja się tak nie bawię.
No to może ja spróbuję teraz fireballem, co?
Nie wiem, że oni zauważyli mnie. Niemożliwe. Ty, muszę fraga zrobić, bo...
No co ty wszystko zabierasz znowu?
Muszę fraga zrobić, bo... Taka lipka trochę.
Co ty znowu wszystko zabierasz, chłopie?
Czemu nie?
No bo tak. A mnie też dotyczy ten challenge z tą zbroją i mieczem?
Jak chcesz, to możesz robić.
No bo ja robię w sumie.
Okej, okej. Dobra, zrobimy tak. Pyk, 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 pyk.
Ej, czekaj, bo ja mam kill off i fireballa, ja mogę tam spróbować do nich.
To chodź, bo ja się buduję tu.
Ej, czerwony idzie do nas.
To weź go tam zatrzymaj.
No to chodź szybko, chodź, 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 chodź.
Rzucam go fireballem, zobacz, jak leci. O, odbił to. Try hard.
No serio, jak on to odbija? On ma jakieś... Widać, że on ma.
Zniszczył nas. A ja zagrałem jak debil.
Aha, o dobra. Aha, co? Gdzie pomarańczowy jeszcze? Świetnie. No po prostu bardzo się cieszę z tego powodu, wiesz?
Ajajaj. No nie. No nie, nie, nie ma co zrobić.
Uważaj, plecy, plecy masz.
Zostaw mnie, psycholu.
Chłopie, ugrasz to.
No nie, kurde.
Jednak nie, szkoda, że się nie udało.
Nie. Ale bym zagrał Place'a. Ja pierdzielę. Nie.
Lody na patyku ktoś się nazywa.
Dobra, trzecia ręka. Wygrywamy to. Lepsza mapa. Dobra, trzecia ręka. Ostatnia. Nie chcę mi się robić tego challenge więcej. Za słaby jestem chyba. Jesteśmy za słabi, siemanko. A już leci. Dobra, <laughs> spadł.
Co? Żółty?
To.
Ej, ty, bo tam niebiescy się budowali chyba. Albo mi się wydawało. Nie.
Co on sam jest?
Oni się do diaksów. Oni się do diaksów budują, tylko ja nie wiem, czy oni...
Dobra, to takie niesprawiedliwe trochę, widzowie. Bo na awku ich zabiłem. To nie, nie liczymy tego.
Ej, bo Martini niebiescy do nas idą.
Nie rób tego stone'a, proszę cię, nie rób tego stone'a, nie rób tego stone'a, błagam cię.
Martini niebiescy do nas idą. Wracaj się.
Dobra, zrzucam go. Ty, pa. Trafiłem? Nie.
Ej, chodź tu niebiescy, niebiescy, Martini. No Martini niebiescy.
Co za śmieć.
No ale nie mamy beda, Martini.
Mamy, mamy.
Nie mamy.
No, na niebieskich jakichś flaków nie umiesz sobie poradzić. Dobra, mamy teraz jednego killa, bo tamtych nie liczymy, to jeszcze jeden kill i upgrade.
Chodź Martini, na niebieskich idziemy, na tych słabiaków. Ja tu czekam na ciebie.
Dobra, zobacz, jak to się robi.
Bajki trochę, bajki trochę.
Patrz. Oni pójdą we dwójkę.
Aha.
Ja
Wybiłem teraz, a teraz dobrze się wybiłem. Ej, ty niebieski.
Weź to zabuduj od góry.
No nie mam bloków przecież, on TNT ma.
Co on robi? Zrzucaj te TNT.
Na kolegę czeka teraz.
Tam biali są. Dobra, idę do niego.
Ej, niebieski jest u nas na dachu, Martini, on czeka, aż ja wyjdę.
No wiem. Właśnie go zrzucam. No chodź tu. Mordo. Dobra, mamy drugiego killa. Ty, drugi leci. A nie, tam. Drugiego killa możemy zrobić upgrade'a. Pyk. Mam kamienny mieczyk. Biały chyba idzie do nas. Weź obuduj to endstone'em może. No.
No jak on mnie zabił, no? Kurde. Martini, Martini, ty żyjesz tam?
Nie.
Gdzie ty jesteś, Martini, w ogóle? A, ty tutaj jesteś, dobra. Dawaj, dawaj, lecisz nimi.
<laughs> Nie, nie, nie.
Nie, gonią cię, gońcie, gońcie, dobrze. O kurde, uciekaj do żółtych, Martini.
Niebieski, pomóż mi, proszę, niebieski, pomóż mi. Dobra, odwdzięczę się, nie? Ej, bo zostałem zielonym, morskim. Halo, halo, mordeczko, tak nie może być. Widzę, że oglądasz bez subskrypcji i lajka. Zmień to jak najszybciej, bo 89% z was tego nie robi. Dziękuję.
No chłopie, oni tam walczą, zabiją tego morskiego i ten, i ty ich zabijesz zaraz.
Dobra, seta kupiłem.
Nie, <laughs> Martini, nie trafiłeś. Plecy, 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 Martini. Dobrze, Martini, brawo. Aha. Nie. Dobra, Martini, było blisko.